Następnym elementem, który należy poddać kontroli, jest pasek akcesoriów wielorowkowy, który napędza sprężarkę klimatyzacji. Czasami ten pasek w czasie pracy, w czasie jazdy piszczy. Tutaj jest to sygnał, że albo należy go wymienić, ewentualnie poddać go naciągowi. Przedtem trzeba ocenić jego stan po prostu zużycia. Chciałbym troszeczkę powiedzieć na temat wymiany filtra przeciwpyłkowego, gdzie kierowca teoretycznie może sam wymienić ten filtr, ale uważam, że należy go poddać wymianie fachowcowi, ponieważ jest ciężka po pierwsze lokalizacja, w różnych miejscach on może się znajdować. Również nie jest dostęp zbyt ciekawy do jego wyjęcia. Trzeba czasami dysponować różnymi narzędziami, gdzie przeciętny użytkownik nie dysponuje. W końcu można również uszkodzić zatrzaski, które przytrzymują ten filtr. Czyli zdecydowanie radzę poddać go wymianie poprzez fachowców. Po napełnieniu układu klimatyzacji trzeba poddać analizie ciśnienia, jakie panują w układzie klimatyzacji, czyli musimy uruchomić cały układ klimatyzacji i sprawdzić na manometrach, jakie panują ciśnienia na przewodach wysokiego i na przewodach niskiego ciśnienia. Moim zdaniem kierowca może sam ocenić wydatek swojej klimatyzacji za pomocą zwykłego termometru, gdzie może ocenić sam temperaturę nawiewu powietrza. Przy sprawnej klimatyzacji temperatura ta powinna wynosić około 4 stopni Celsjusza. W tym czasie trzeba uzyskać z nawiewu maksymalną wydajność i bardzo blisko przystawić termometr do nawiewów. Temperatura, która powinno się uzyskać, powinna wynosić około 4 do 5 stopni. Można przyjąć, że klimatyzacja działa sprawnie.